Urlop powinien być wykorzystany w tym roku, w którym pracownik nabył do niego prawo. Jeżeli tak się nie stanie z różnych przyczyn, to urlop staje się urlopem zaległym i należy go wykorzystać najpóźniej do 30 września, a ta data już tuż, tuż. Dokładnie rzecz ujmując, urlop musi zostać rozpoczęty przed 30 września, natomiast może ulec zakończeniu już znacznie później. No i teraz trwają dyskusje, czy jest to tylko i wyłącznie prawo pracownika do wykorzystania urlopu, czy też nie. Przeważa stanowisko, w tym także w orzecznictwie, że jeżeli pracownik nie chce skorzystać z urlopu, to pracodawca może mu nakazać wykorzystanie tego urlopu do 30 września, a jeżeli pracownik na przykład stawi się do pracy i odmówi korzystania z urlopu, to pracodawca ma prawo go do pracy nie dopuścić. Jeżeli jednak tak się nie stanie i to pracodawca nie chce udzielić urlopu pracownikowi, to musi się liczyć z pewnymi konsekwencjami określonymi kodeksem pracy, mianowicie jest to kara grzywny. Ustawa przewiduje w takiej sytuacji grzywnę pomiędzy 1000 zł a 30 tysięcy, więc nie ociągajcie się Państwo i udzielajcie pracownikom zaległego urlopu. Aczkolwiek proszę też pamiętać, jeżeli zdarzy się tak, że chcecie udzielić tego urlopu, ale pracownik się na przykład rozchoruje, to oczywiście nie popełniacie wykroczenia w takiej sytuacji i tego urlopu wyjątkowo możecie udzielić nawet po 30 września.